Końcówka dwa tysiące osiemnastego roku. Okres, w którym polski esport mocno rozkwita. Dwa lata przed historycznym zwycięstwem AGO Rogue na E U Masters i ten sam moment, w którym Jankos święcił sukcesy w G dwa razem z Wunderem, Perksem czy Hjarnanem na scenie europejskiej i międzynarodowej. Jest to również czas, kiedy swoje pierwsze esportowe kroki stawiał popularny na dzień dzisiejszy streamer Konrad KASEKO Szewczak. Etap esportu był pierwszym rozdziałem w internetowej karierze KASEKO. Przełom dwa tysiące osiemnastego i dwa tysiące dziewiętnastego roku to moment, w którym KASEKO dołącza do swojej pierwszej esportowej drużyny, Team Pater Jules. Nie udało nam się znaleźć zbyt wielu informacji na temat tej formacji. Wiadomo tylko, że moment, w którym znalazł się w niej KASEKO, przypada na turnieje i kwalifikacje gdzieś na zapleczu sceny niemieckiej. Sklejka, w skład której wchodzi toplaner Roklo, leśnik Jake Master, a także Glowing Himmelreiter i właśnie KASEKO. Powyższa piątka okazała się strzałem w dziesiątkę. Drużyna KASEKO wygrała całe kwalifikacje, mimo że na ich drodze stanęły popularne jednorożce, czyli Unicorns of Love z Wyskiem na czele. Jeśli nawet Damian Wysek Adamczyk nie był w stanie ich pokonać, to naprawdę oznaczało to coś wielkiego. Mimo że było to grubo przed rosyjskim splitem Wyska, po którym jego market value wypierdoliło poza skalę, to faktycznie końcowy wynik robi duże wrażenie. Pierwszy sukces piątki z Team Pater Jules niestety był również ostatnim. Po awansie do drugiej ligi niemieckiej gracze rozeszli się w różne strony. KASEKO wraz z Roklo i Himmelreiterem dołączyli do organizacji O P Innogy Esports, w której czekali już na nich Antero oraz Mad My Day. Niemiecka przygoda KASEKO trwała niespełna rok. Udało mu się dwukrotnie sięgnąć po tytuł drugiej dywizji ligi Summoners Inn, której odpowiednikiem jest obecny Prime League. Do gabloty dołożył również sukces na drugim szczeblu E S L Meisterschaft, ligi, do której parę miesięcy wcześniej zakwalifikował się ze swoją wcześniejszą drużyną, Team Pater Jules. Co więcej, wspomniany tytuł w drugiej lidze Summoners Inn przypieczętował awansem do pierwszej dywizji. Jednak oprócz sukcesów zdarzały się również porażki. W pewnym momencie KASEKO stracił miejsce w składzie i został przesunięty na ławkę. Zaistniała sytuacja i fakt, że zarobki w tamtym okresie nawet za granicą były bardzo niskie, skłoniły go do zakończenia sportowej przygody i poświęcenia swojego czasu innej czynności. Podczas jego niemieckich wojaży spotkał wiele przyszłych gwiazd niemieckiego i europejskiego sportu. Zdarzyło mu się grać z tegorocznym finalistą E M E A Masters, Funkim, czy byłym graczem L E C Rickerem oraz dżunglerem, z którym w ostatnim splicie grał Harpoon, czyli Rush Sienem. Z pewnością KASEKO dobrze wspomina swoje zagraniczne podboje. Udało mu się sporo ugrać oraz przeciąć z bardzo dobrymi grajkami. Po ligach niemieckich przyszedł czas na powrót do Polski, a dokładniej do Team Options, gdzie razem z K F C Generousem, Varionem, Lewusem, Hedonistem i Zamulkiem przystąpił do kwalifikacji do czwartego sezonu Ultraligi. Pierwsze podejście, pierwsze closed quali i od razu sukces. Trzy mecze, dwa zwycięstwa w dwa do jednego oraz jedno do zera. Ekipa przyszłych streamerów i Muchojada załapała się do kolejnego etapu kwalifikacji. Kilka dni przerwy, na A D Carry wskakuje Szwed Primacy i Team Options rozpoczyna kolejny dzień kwalifikacji, gdzie ku zaskoczeniu masakruje drużynę Diablo Church z Freskowym i Wowem na pokładzie wynikiem trzy zero, co równało się z uzyskaniem kwalifikacji do Ultraligi. Niestety nie było nam dane oglądać występów Team Options w ultraligowej drodze na szczyt, ponieważ zdecydowali się oni na sprzedaż slota w ręce niedawnych członków Ultraligi Gentleman's Gaming. Mimo że nie był to koniec Team Options i występów KASEKO w tym składzie, to kolejne próby ugrania czegokolwiek kończyły się fiaskiem, a sam Konrad raczej wolałby o nich zapomnieć.
Tak się składa, że występy Kaseko na online'owej scenie nie były jedynym zajęciem związanym z League of Legends. Dzisiejszy bohater od szóstego sezonu, czyli okolic dwa tysiące szesnastego roku, zajmował się boostingiem. Zdecydowanie był to najdłuższy okres w jego karierze, ponieważ skończył się dopiero w listopadzie dwa tysiące dwudziestego roku. Początki boostingu były raczej standardowe, boostował na popularnych wtedy stronach. Co ciekawe, po jakimś czasie Kaseko porzucił pracę na stronach i przeniósł się z serwerów europejskich na amerykańskie, gdzie grał średnio na stu czterdziestu pingu. Jednak nie przeszkodziło mu to w hitnięciu Challengera przy winrate w okolicach siedemdziesięciu siedmiu procent, co jest nomen omen bardzo dobrym wynikiem. Chwilę później Kaseko otrzymał zaproszenie na podcast do Lewusa. Jeśli śledzicie polski esport nie od dziś, to zapewne znacie personę, jaką jest Lewus. Dla reszty, która jeszcze go odkrywa, Lewus jest swego rodzaju esportowym influencerem. Prowadzi transmisję na Twitchu, na której głównie gra w Lola, oraz kanały na YouTubie, gdzie publikuje treści edukacyjne oraz typowy content ciekawostkowy. W zasadzie Lewus to człowiek orkiestra. YouTuber, streamer, TikToker, nauczyciel, ale to temat na inny materiał. Kaseko oczywiście skorzystał z zaproszenia i w podcaście zdradził kilka gorących smaczków ze swojej kariery, które niestety nie wszystkim się spodobały i pociągnęły za sobą spore konsekwencje. Na nagrywkach Kaseko opowiedział szerzej o temacie boostingu, z czym to się łączy, jakie wyrzeczenia go w tamtym momencie spotkały oraz jak finansowo wygląda taka praca. W piku udało mu się zarobić dwadzieścia tysięcy złotych miesięcznie, a przeciętny miesiąc oscylował w okolicach dziesięciu tysięcy złotych. Takie pieniądze z pewnością robią wrażenie i niosą za sobą również sporo niebezpieczeństw. W końcu punkt widzenia zależy od punktu siedzenia, prawda? A im większe kwoty, tym większe ryzyko, a wtedy może się już różnie skończyć. Nic dziwnego, że po okresie w Niemczech i zarobkach w okolicy pięciuset euro, co równało się z dwoma dniami boostowania, Kaseko porzucił esportowe plany i kolejne występy począwszy od Team Options były czysto zajawkowe. Wreszcie dochodzimy do początku streamowania. Regularne transmisje Kaseko zaczęły pojawiać się w wakacje dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, a pierwszy stream przypadał na datę dwudziestego pierwszego czerwca. Kaseko powoli rozwijał swoją twitchową karierę, a pierwsze większe transmisje, na których mogliśmy go zaobserwować, to duo z Rybsonem, gdzie fani ryby mogli poznać sympatycznego ziomka Artura, Kaseko. Bardzo popularne w tamtym okresie challenge do Mastera oddały również Konradowi, który zauważył spore wzrosty podczas transmisji z wbijania Mastera i skrzętnie to wykorzystywał, spamując tego typu treściami. Po duecie z Rybsonem na streamach Kaseko przebywało średnio od stu do dwustu osób. Trzydniowe duety stały się popularnym typem kontentu na kanale. Oprócz Rybsona grał również z Hedonistenem oraz z Warionem, z którym niestety nie udało mu się dokończyć challenge'u, ponieważ pokłócili się po pierwszym dniu. Warion bardzo brał do siebie teksty w stylu po ile dragi, które Kaseko powtarzał z czatu i niestety w ten sposób panowie skończyli wspólny challenge. Kaseko idealnie wstrzelił się z rozwojem kanału na YouTubie, ponieważ przyszedł czas Worldsów, które tym razem odbywały się w Europie. Cała lolowa publika wstała do życia, content z prosami takimi jak Faker czy Viper mocno dodawał i Kaseko zaczął budować swoją mocną pozycję w YouTube'owym świecie. Po czasie wróciły chęci do rywalizacji i Kaseko starał się wrócić do bycia pro. Na tyle, że na stole leżała oferta z Zero Tenacity. Brzmi nieźle, mocna organizacja z dużym budżetem na pierwszy strzał po powrocie? Nie mogło być lepiej. Jednak w tym momencie wróciło echo podcastu u Lewusa, przez który Kaseko skończył z banem.
Ktoś zadał sobie na tyle trudu, żeby zebrać materiały i wysłać do Riotu w formie zgłoszenia. Mimo wcześniejszych zapewnień, że Riot nie będzie miał z podcastem żadnych problemów, stało się wręcz przeciwnie. Kaseko skończył z rocznym competitive banem. Plany o powrocie legły w gruzach, a drużyna Maroon Bells, której w tamtym momencie był coachem, została bez trenera. Całe szczęście, że kuzyn Kaseko Gunter aktualnie poszukiwał drużyny i przejął po nim teamek. Ban odbił się ogromnym echem i dał Kaseko bardzo dużo rozgłosu. Sam zainteresowany zapewniał, że scena pro za bardzo go nie interesuje i wystarczająco zarobił z boostingu, żeby nie martwić się o przyszłe lata. Dalsza kariera Kaseko to czyste farmienie kontentu. Pierwsze boom było przy okazji iPala. Jest to serwis, na którym możemy wynająć koleżankę lub kolegę, żeby pograł z nami duo, aramy czy generalnie w gierki. Na profilach użytkownicy udostępniają informacje na temat zainteresowań, rangi czy serwera, na którym grają, swoje zdjęcia, a nawet próbki swojego głosu w postaci nagrań. Kaseko mocno abuzował stronę, a widzom bardzo podobał się taki content. Prankowanie innych twórców czy gadanie głupot i robienie specjali z gierek z dziewczynami, które wynajął na iPalu, było na porządku dziennym. Do dziś na jego kanale możemy spotkać iPalowe odcinki, które kręcą astronomiczne liczby w postaci siedemdziesięciu tysięcy wyświetleń. Po iPalu Kaseko złapał fazę na tryhardowanie. Za cel postawił sobie wbicie top jeden, jak się domyślacie, i to mu się udało. A przy okazji zrobił z tego kopalnię kontentu. Trochę więcej tryhardu, mniej czytania czatu i udało mu się osiągnąć rekordowe tysiąc sześćset pięćdziesiąt L P, które zapewniły mu top jeden na serwerze E U West. Mimo ograniczonej interakcji z czatem podczas gierek, Kaseko dalej tworzył kozacki i przy okazji uszczypliwy content, który zapewniał mu coraz to lepsze liczby na streamach i odcinkach na YouTubie. Kiedy nasz bohater osiągnął już w zasadzie wszystko, co mógł na solo queue, jego streamy poszły w jeszcze bardziej kontentową stronę, jednocześnie nie tracąc na jakości, jeśli chodzi o jego rangę. Streamy, które tworzy, stoją na wysokim poziomie pod względem wiedzy o grze, a styl ich podania jest bardzo przystępny i prześmiewczy, co wydaje się idealnym połączeniem, o czym świadczy liczba jego widzów podczas transmisji. Wzrost jego widowni jest bardzo szybki. Przez ostatni miesiąc Kaseko przestreamował ponad sto godzin podczas piętnastu dni, co daje nam prawie sześć godzin na dzień. Na jego transmisjach przesiadują średnio prawie dwa tysiące osób, co robi z niego już naprawdę sporego jak na polskie standardy streamera. Ciekawostka, jak się okazało, jednym z większych hobby Kaseko są szachy. Zdarzało mu się solo pogrywać na transmisjach czy z popularnym streamerem szachowym XNTentacionem, z którym nawet nagrali filmik na kanał szachisty. Co więcej, Kaseko wziął udział w ostatnim twitchowym turnieju szachowym, na którym dostarczył widzom masę zabawy i zajął miejsce w pierwszej piątce, a sam turniej zrobił ogromne liczby. Wróćmy jednak do klimatów lolowych. Jakiś czas temu miała miejsce kuriozalna sytuacja. Kaseko skończył z banem na jednym ze swoich lolowych kont. Stwierdził, że wypada napisać odwołanie, w którym totalnie zwyzywał Riot i Rioterów. Do tego momentu w zasadzie nie dzieje się nic ciekawego. Szokujące informacje przyszły dopiero później. Okazało się, że po swoim odwołaniu Kaseko dostał unbana. Kumacie? Najpierw zawinił na tyle, żeby algorytm wyłapał jego konto i nałożył blokadę, później napisał obraźliwe odwołanie, a Rioterzy z szacuneczkiem stwierdzili, że w zasadzie to należy mu się unban. Można powiedzieć, że w wielu przypadkach w karierze Kaseko gwiazdy układały się idealnie tak, aby było o nim głośno, co niosło ze sobą ogromne korzyści. Wracając do jego ogromnych jak na solo kolejkowego gracza zarobków, Kaseko stwierdził, że dobrym pomysłem będzie zainwestować zarobione pieniądze.
Był moment kryzysu, w którym chciał porzucić Lola i otworzyć biznes, a zarobione na boostingu pieniądze miały mu to umożliwić. Dzięki krypto zaczął szybko mnożyć zarobione pieniądze. W pewnym momencie jego pasywny dochód wynosił około cztery tysiące złotych, co wydaje się już naprawdę spoko wynikiem. Jednak zabrakło chłodnej głowy i pojawiła się chciwość. Wszedł i utopił sto pięćdziesiąt tysięcy złotych, co niefortunnie połączyło się z innymi prywatnymi problemami, przez które musiał wyłożyć z własnej kieszeni kolejne dziesięć tysięcy. Przez wspomnianą wtopę z kryptowalutami był kompletnie spłukany. Na szczęście w całej tej historii pojawiła się jego mama, która pomogła mu ogarnąć finansowe problemy i wyjść na prostą. Kaseko wrócił do Lola i zaczął streamować. Był to moment, w którym dopiero rozpoczynał swoją streamerską karierę i wszystko stało przed nim otworem. Z pewnością Konrad jest jedną z barwniejszych esportowych postaci i nie dość, że wydaje się serio spoko gościem, to z jego historii możemy sporo się nauczyć. Dzięki za dziś i dajcie znać, co sądzicie o takich odcinkach. Do następnego!